Dzień dobry. Z łóżka. Czekajcie, poprawię fryc, żeby nie było. <laughs> Przestań. Boże Maria. O, ale było dobrze wczoraj. I przedwczoraj też było dobrze. Co tak spojrzałeś? Siedzieliśmy w domu, bo pogoda była paskudna, ale tak naprawdę to um, dzisiaj mamy zaplanowany super ekstra cudowny dzień. E, nie, nie będę brała kamery ze sobą, bo ja teraz kamery nie noszę. Większość... Muszę herbatę swoją sięgnąć. Misiu mi zrobił i herbatę, i kawę. Większość moich rzeczy to robię tak, filmik nagrywam i do tego dodatkowe zdjęcia i um, wstawiam zdjęcia osobno, czyli na Instagram, a filmik wrzucam tutaj. I co mam do powiedzenia, to mówię tutaj, a co mam do pokazania, to pokazuję tam. No i tak to wygląda teraz na tą chwilę. Jakbyście chcieli wiedzieć, mm, wybieramy się do znajomych, wybieramy się do restauracji polskiej, wybieramy się na spacer. Słoneczko nas dzisiaj przywitało. Zobaczcie, tam wychodzi słoneczko zza żaluzji, rolety, jak, jak to kto zwał. I już nie mogę się doczekać. Zjemy śniadanie, wezm, weźmiemy się, odszykujemy, czyli wiadomo, toaleta poranna, bla, bla, bla. I będziemy jechać. Dwa dni miałam taką migrenę, że wczoraj to już w ogóle było masakrycznie. Jechałam z bratem do sklepu, w ogóle miałam za dużo stresu, za dużo stresu. Wczoraj to mój dzień był naprawdę kiepski. Na szczęście mam przy sobie kochającą rodzinę, Miśka i, i tak dalej. Um, wiecie co? Nienawidzę kłamstwa. Nienawidzę, jak ktoś ze mnie robi durnia prosto w oczy. Um, brzydzę się tym. Dla mnie e, każdy człowiek może robić sobie co chce. Co chce, bo to jest czyjeś życie i ja, czy to jest ktoś z rodziny, czy to jest ktoś znajomy, czy, czy dalsza osoba. Ja nie mogę mówić komuś, co ma robić i raczej tego nie mówię, ale jeżeli ktoś mnie okłamuje z premedytacją i udaje, że, że to jest prawda, strasznie, strasznie nie lubię takiego krętactwa. E, Tak, nie powinno się mówić prawdę. Oczywiście tutaj też yy, mówię o takiej sytuacji, że ktoś został zapytany, a nie, że ktoś mi pisze coś, co tam. Bo ja uważam, a co mnie to interesuje, co kto uważa. Nie interesuje. No i z tego wszystkiego rozbolała mnie wczoraj tak głowa. Mm, też trochę się, jak to Russell mówił, opłakałam. No ale mam miśka przy sobie i on umie mnie pocieszyć. I wczoraj spędziliśmy fajny dzień pomimo pogody. Mieliśmy to zaplanowane, ten wyjazd zaplanowany już tydzień wcześniej dokładnie. I wybieramy się. Ta farba do włosów dalej tam stoi. A ja dalej w takich, o, teraz jeszcze jestem w ogóle nieuczesana, bo ja dopiero co z, się obudziłam niedawno. A dalej w, w, ząb mi się uszczerbił na dole. Mam do dentysty już umówioną ten, ten, ale to jest dopiero na połowę lutego. I chyba mi się wydaje, że pójdę, umówię się wcześniej. W sumie to już mi nie przeszkadza. Wiecie, pierwszy dzień jak mi się uszczerbił ząb. W ogóle to jak jadłam słonecznik, to było tak, że ja myślałam, że, że nie mam pół zęba. Uczucie tak okropne. Dotykałam cały czas językiem tego. A jak zajrzałam, to nawet nie widać w ogóle, że tam coś jest, ale no takie uczucie, że człowiek zaraz w głowie ma nie wiadomo co. Powiem wam, że ja chodzę do dentysty teraz co pół roku. Wcześniej chodziłam co trzy miesiące na czyszczenie kamienia, bo mam tendencję do, do narastania. Szczególnie jak się paliło papierochy wcześniej. To niestety tak było. A teraz już co pół roku chodzę i nie pamiętam, kiedy miałam robiony jakikolwiek ząb, bo raczej wszystkie mam dosyć zdrowe. No mam tam plomby czarne, brzydkie, ale yy, raczej miałam mocne zęby, a tu takie coś. No ale no co, nie oszukujmy się, lata jakieś tam już mam, nie? <laughs> Nie jestem jakaś nie wiadomo jak stara, ale ale, ale jakieś lata tam mam. Także to właśnie wybieramy się na wycieczkę, będziemy mieli dużo, dużo zdjęć na pewno, które gdzieś tam rozłożę na kilka sesji, w sensie yy, na dwa razy, a jutro już wszystko wraca do normy. Poniedziałek, jak ja nie lubię poniedziałku, właśnie, że lubię. Teraz wstaję rano, mam całkiem inny rytm dnia i powiem wam, że bardzo mi pasuje ten rytm dnia, a w ogóle jutro mam paznokcie. Także w następnym vlogu na pewno wam pokażę pazurki, które zrobiłam, jakie zrobiłam i nie mam zielonego pojęcia, co zrobić. Mam teraz czerwone.
I powiem Wam, że czuję się w, z tym czerwonym naprawdę bardzo dobrze. Yy, teraz przydałoby się, o mało, Blaki zaczyna. Teraz przyda, przydałoby się yy, coś, yy, coś jasnego. O, nie wiem sama. Bardzo mi rosną paznokcie, to na pewno. Włosy mi też już trochę dosyć urosły, a powiem Wam, że ja zawsze miałam takie rzadziuteńkie włosy, taka jak przyliżę, to już w ogóle taka mysia pysia. Bardzo ma-, cieniutkie mam te włosy. Mam ich dużo, ale są bardzo cienkie. Laura z Lucy są w Anglii. Pojechały, bo no, straszna rzecz. A, no musiały pojechać do Anglii, tak czy inaczej. No mówię, tyle stresu, co miałam przez ostatnie parę dni, to no musiała mnie ta głowa rozboleć i wrócić migrena. Tabletki swoje brałam tysiące i, i przeszło, na szczęście przeszło. O, patrzcie, jaki kubek kiedyś dostałam. Each morning the devil say, oh crap, she up. <laughs> Fajne to. No, tak, kotki moje. Co nudne te vlogi. No takie są vlogi życiowe. Sami chcieliście, żebym dalej nagrywała. Sami. <laughs> Miałam nagrywać em, zupę. Zupę jakąś wybrać i nagrać, ale bo teraz y, lubię ciepłe, gorące kolacje jeść, ale powiem wam, że tak, dwa dni miałam te migreny, naprawdę źle się czułam, tak poważnie źle. Wczoraj to już było okropnie. Aż miałam mroczki przed oczami, takie dosyć niebezpieczne, że chodzić nie mogłam. Mm, ale to nieważne, nie wracamy do tego. Chodzi mi o... A, ćwiczenia wykonałam. W ogóle zamówiliśmy, wczoraj Misiu kupił dla nas sprzęt do siłowni naszej ter- teraźniejszej. Zaraz, ej, nagrywam. Do siłowni, więc za tydzień przyjdzie. Powinna przyjść nie w ten, tylko następny wtorek. Więc tydzień i trochę. Cieszę się ogromnie. Co tam jeszcze u nas się zmieniło takiego? Um, no i nic, no czekamy na zakup. Jedziemy właśnie dzisiaj na spacer. Jutro jest poniedziałek, więc to wszystko znowu będzie od rana do wieczora coś tam. A filmiki zacznę od przyszłego tygodnia nagrywać zdro- z, o odżywianiu. Bo postanowiłam i obiecałam i już trzeba za to się wziąć.
Będzie sporo tego. Będzie poplątane. Nie wiem, czy zauważyliście, teraz filmik jest regularnie co drugi dzień. I na razie się tego będę trzymała. Czy to będą krótkie pogadankowe vlogi, czy to będą filmiki jakieś tematyczne. Patrzę już koło psa leży cały worek mm, kosmetyków, więc na pewno nagram jakieś denko. Myślę, że jeszcze w styczniu. Ym... I to by było chyba na tyle. Taki poga- pod- pogadankowe love. <laughs> Nie, nie, nie. Normalny. Ktoś, ktoś ma taki temat, taki tytuł. Także, także jakże. Jeszcze przed wyjściem tutaj się Wam pokażę, jak, jak się ubiorę. Bo sama nawet nie wiem jeszcze. Ja już jestem gotowa, chłopaki już na mnie czekają. W sumie zastanawiam się nad którym zapachem, który by tu dzisiaj wybrać. I wydaje mi się, że wybiorę... Hmm, no właśnie coś, od czego mnie nie rozboli głowa, bo borykałam się parę dni e, z migrenami, więc wybieram e, sprawdzony. To jest mój ulubiony perfum. Ulubiony. Najlepszy. To jest Dolce Vita. Uwielbiam. Od tego zapachu nigdy nie boli mnie głowa. Czuję się z tym zapachem pięknie, atrakcyjnie, kobieco, seksownie i można by było tutaj wymieniać. Nie mogłam sobie ułożyć włosu i tak, włosów i tak już mam obsuwę, także do zobaczenia później, jak wrócę, to się odezwę i powiem co nieco jak było. Buziaki. Dzień dobry, dzień dobry, znaczy dzień dobry, widzieliśmy się. W końcu ubrałam jeszcze ten sweterek, nie pamiętam, czy się pokazywałam. Tak wyglądam po całym dniu. Jestem taka, uu, czuję się, czuję się e, zmęczona, ale fantastycznie z drugiej strony. Z tego względu, że, że było cudownie, no co tu dużo gadać. Było przecudownie, spotkaliśmy się w miłym towarzystwie, zjedliśmy przepyszne jedzenie. Słuchajcie, jadłam tak dobre jedzenie, polskie jedzenie, zbójnicki placek. Ym, polecam z całego serca. Ja lubię dobrze przyprawione jedzenie, smaczne. Yy, było takie mm, po prostu bardzo dobre. Jakbym mieszkała dużo bliżej, bo to jednak godzina jazdy stąd, jakbym mieszkała dużo bliżej, na pewno bym chodziła tam raz w tygodniu co najmniej. Słuchajcie, tak dobra restauracja, tak dobre polskie jedzenie. Mój Russell jest niejadek. Zawsze mówimy Tadek niejadek. On dużo rzeczy nie je. I powiem wam, że zamówił ruskie pierogi, bo to bardzo lubi i mu bardzo smakowały. Pochwalił nawet. I jeszcze daliśmy mu kawałek placka zbójnickiego od nas i, i też pochwalił. I jak się pytaliśmy, które wolał, to powiedział, że obydwa. Także to jest już wiadomo, że bardzo dobre jedzenie.
Co jeszcze mogę powiedzieć, że zapraszam wszystkich tam naprawdę z ręką na sercu. Ta potrawa, którą ja zjadłam, była fantastyczna, bardzo smaczna. No i mogę tak w kółko, mogę tak w kółko. Chciałabym, żeby tam dużo ludzi chodziło, naprawdę, bardzo bym chciała, bo, bo powinniśmy sobie promować takie rzeczy, chwalić, polecać między sobą, między Polakami. Naprawdę bardzo dobre miejsce i smacznie, smacznie i jeszcze raz smacznie. No, atmosfera bardzo miła, ładnie podane, same echy, nie było, nie, nie było o co się przyczepić. Było zimno, ale było zimno na <laughs> zewnątrz, bo to już nie punkt restauracyjny, tylko jakbyśmy na spacerze tak zmarzłam, był tak siarczysty wiatr, było tak zimno, że byliśmy na tym spacerze zaledwie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, więcej nie. Wróciliśmy do auta, pojechaliśmy do domu. Dzień super, zalicza się do naprawdę bardzo dobrych, udanych dni. Spędziliśmy fajny czas. Russell w ogóle poszedł przez ten czas, jak siedzieliśmy też jeszcze do sklepu, zrobił dobry uczynek, poprosił mnie o pieniądze, że tam sobie coś chce kupić. I my siedzieliśmy, rozmawialiśmy i on poszedł i, i wiecie co zrobił? Kupił bezdomnemu, który siedział i zbierał um, jakiś tam lokalny, wiecie, e, człowieczek, który zbierał pieniądze. Nie wiem, czy faktycznie był bezdomny, czy tylko zbierał na coś. E, kupił mu wodę i batona i mu dał. Tak, żeby miał się co napić i żeby zjadł, nie? Dziecko ze swojej własnej e, kieszeni. E, nawet nie wiedziałam, że to zrobił, dopiero później mi powiedział, nie? Jak już fantastyczny syn, fantastyczny. I, i to <clears throat> dziecko samo to zrobiło. Nikt go nie namawiał, czy nawet mu pro- proponował. Nie. No i sobie kupił nosek taki, wiecie, do basenu. E, żeby do pływania, że <laughs> taki, co się nakłada. Teraz poszedł sobie kupić ze swoje pieniążki loda, bo lodziarka jeździła. No i chyba z, z, można śmiało zakończyć ten dzień, e, zaliczyć go do udanych, do bardzo udanych. E, ja wracałam. Tak, nagrywam, synku.
Pogi!
Co Pogi?
Pogi! Mogę na chwilkę na
Nie, dzisiaj nie. Sorry. Trzeba jeszcze się pokąpać i tam sprawdzić rzeczy. Nie wiem, czy nie będę musiała jeszcze pojechać w jedno miejsce dzisiaj, także dzisiaj już nie zostanie w domu. No i co? No i to by było na tyle. Co? Zimno?
Co? No, zimno, zimno.
Bo były pootwierane okna i ogrzewanie było połączone.
Bo ja zmniejszyłem, bo było gorąco, wychodziliśmy, spociliśmy się.
No, a jak wyszłam, to no, okna pootwierane, zimno w domu, <laughs> ale wywietrzyło się, także zaraz się nagrzeje.
I okna pootwierałem.
Dobra, no to dzięki. Do następnego, do miłego. Pa, pa, pa.